Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiaj Duch Święty pokazał mi w Mateusza 9 dwa wersety. A gdy Jezus to usłyszał, powiedział im: nie zdrowi, lecz chorzy potrzebują lekarza. Idźcie więc i nauczcie się, co to znaczy. Miłosierdzia chcę, a nie ofiary. Bo nie przyszedłem wzywać do pokuty sprawiedliwych, ale grzeszników. Każdy z nas ma jakieś rzeczy do poprawy w sobie. Każdy z nas z czymś pracuje, każdy z nas ma jakieś niezagojone rany, każdy z nas nie jest perfekcyjny. Ale Jezus nie przyszedł do perfekcyjnych ludzi. Przyszedł do tych, którzy chcą się zmieniać, którzy mają świadomość tego, że mają wiele jeszcze do przepracowania w sobie. Im bardziej z czymś walczymy, im bardziej chcemy coś zmienić, tym bardziej powinniśmy przyjść z tym do Jezusa. Tylko Jezus wie, jak dokładnie w nas to przepracować. I bardzo często może byśmy chcieli, żeby Jezus uzdrowił to tak samo, jak uzdrawia na przykład choroby fizyczne. Czyli tak jak na przykład kobietę z krwotokiem, nagle po prostu przestała ona być chora w sekundę. Ale to, co widzimy w Biblii, to, że jeżeli chodzi o nasze jakieś takie negatywne cechy charakteru, jakieś traumy, rany z przeszłości, bo bardzo często nasze negatywne cechy charakteru wynikają właśnie z jakichś traum, z jakichś ran. To, co właśnie widzimy w Biblii, to, że Jezus nie uzdrawiał w taki sam sposób właśnie takich rzeczy, jak uzdrawiał takie choroby fizyczne. Widzimy to na przykład u jego uczniów. Piotr na przykład był dosyć lekkomyślny, był taki dosyć porywczy. Możemy odczuć takie wrażenie, ale stał się w końcu przywódcą Kościoła. Natomiast nie było to tak, że Jezus po prostu go dotknął i on się nagle przemienił. To była długa podróż, to była jakaś praca w nim. On musiał popełnić wiele błędów, musiał zrozumieć, że Jezus te wszystkie błędy mu wybacza. Musiał doświadczyć też jakichś różnych, pewnie dosyć nieprzyjemnych sytuacji, które powoli przemieniały jego charakter. I dokładnie tak samo Bóg robi w naszym życiu. Kiedy my postanawiamy żyć z Nim, to zgadzamy się na to, żeby zaczął nas leczyć. Ale to leczenie nie będzie koniecznie wyglądało właśnie w taki sposób, że Jezus przyjdzie i po prostu zabierze ci jakąś cechę charakteru, z którą walczysz. To, w jaki sposób Bóg będzie pracował nad twoim charakterem, to będzie ci umieszczał w różnych sytuacjach i będzie ci przeprowadzał przez różne rzeczy. I czasami na przykład błędy, które popełniamy, nie do końca są aż tak bardzo złe, jak się nam wydaje, bo one często są w stanie doprowadzić nas do właśnie jakiejś przemiany charakteru. Ale kluczem jest tutaj oczywiście spędzanie dużo czasu z Jezusem, bo to On nas przepracowuje i to On nas na bieżąco wszystkiego uczy. Ten proces transformacji dzieje się wtedy, kiedy my idziemy za rękę z Jezusem, On jest cały czas przy nas, my cały czas z Nim spędzamy czas, oddajemy Mu całe swoje życie dosłownie I ufamy Mu, kiedy przechodzimy przez różne trudne procesy. Oczywiście żyjąc z Jezusem nie mamy tylko trudnych procesów, mamy też bardzo wiele wspaniałych rzeczy, pięknych doświadczeń, ale zazwyczaj jest tak, że to, co przemienia nasz charakter, to jest jakaś sytuacja, która dla nas nie jest zbyt wygodna. Jeżeli my marzymy o tym, żeby być spokojniejsi, bardziej cierpliwi, to Jezus jest to w stanie absolutnie w nas przemienić, ale to jest jakiś proces, to jest jakaś droga, którą trzeba przejść. Czasami też tak jest z uzależnieniami. Wiem, że Bóg czasami całkowicie zabiera uzależnienie od tak po prostu, ale czasami tak nie jest. Czasami to musi być nasza praca i nasze codzienne podejmowanie tej decyzji, że nie zapalimy papierosa, albo nie sięgniemy po alkohol, albo nie zrobimy czegoś innego. Dlatego, że jest to bardzo kluczowe w budowaniu naszego charakteru. Budowanie i zmiana naszego charakteru to jest inwestycja na całe życie. Kiedy my naprawdę mamy tak mocno utwierdzoną jakąś pozytywną cechę charakteru, to to będzie się przejawiać w każdych okolicznościach. Na przykład, gdy naprawdę jesteśmy cierpliwi, gdy naprawdę ta cierpliwość tak jakby zapuściła w nas korzenie, to jest coś, co Jezus mocno w nas przepracował, to nawet w sytuacjach, które będą naprawdę trudne, żeby tą cierpliwość wykazać, my ją będziemy wykazywać. Dlatego, że to na tyle się mocno w nas przepracowało, że naturalnie z nas wychodzi. I gdy Jezus w nas coś przepracowuje, to jest taka praca bardzo dogłębna. To nie jest tylko powierzchniowe, to sięga do samego korzenia naszego problemu. Przez co może być czasami bolesne, kiedy to przepracowujemy. Ale za każdym razem, kiedy damy się Bogu tak całkowicie wyleczyć, to gwarantuję, że nie będziemy tego żałować, że nie będziemy żałować każdej trudnej rzeczy, którą musieliśmy przejść, żeby dojść do tego stanu naszego charakteru, do tego stanu naszego umysłu. To, jak Duch Święty przedstawił mi tą pracę nad negatywnymi cechami charakteru, to trochę jak praca nad naszymi mięśniami. My byśmy chcieli mieć na przykład bardzo umięśnione nogi i liczymy na to, że po prostu ktoś dotknie nas i nagle one będą umięśnione. Ale żeby mieć bardzo umięśnione nogi, my musimy po prostu nad tym pracować, musimy ćwiczyć. Mięsień nie zrobi się sam. I tak też jest z tym, nad czym pracuje w nas Bóg. To jest jakaś nasza praca, którą my wykonujemy razem z Nim. On jest naszym trenerem i my musimy Mu zaufać w tym, do czego nas posyła, co w nas robi. I czymkolwiek jest to, co chciałbyś przepracować, to naprawdę jedyną opcją jest przyjście do Jezusa. My czasami chcemy najpierw coś przepracować, dopiero potem do Niego przyjść, bo się wstydzimy, ale to nie zadziała. Jeżeli masz na przykład problem z niewiarą, to może właśnie być ci głupio przyjść do Boga, ponieważ ciągle z tym walczysz. Ale Ale Jezus wie dokładnie, z czego to wynika. On wie, co się wydarzyło, że ty masz problem z tą niewiarą. On wie dokładnie, jakich doświadczeń potrzebujesz, jakich wersetów potrzebujesz. Wie dokładnie, co ci dać i jak cię przeprowadzić przez ten proces, żebyś tą wiarę miała mocniejszą. Jezus jest naszym lekarzem. I kiedy na przykład złamiemy nogę, to nie próbujemy jej najpierw wyleczyć sami w domu, a dopiero potem pójść do lekarza. Zazwyczaj raczej każdy z nas od razu idzie do lekarza. I dokładnie tak jest z każdą rzeczą, którą Bóg nam pokazuje do zmiany. To nie chodzi o to, żebyśmy sami z tym walczyli i się zamartwiali tym sami. Chodzi o to, żebyśmy przyszli do Boga i zaufali Mu, że On nas tak przeprowadzi, że pewnego dnia pozbędziemy się tego. I to też jest tutaj kluczowe, żeby pamiętać o tym, że to może zająć trochę czasu. Bo są pewne w nas rzeczy, które są wynikiem wielu ran, są wynikiem wielu traum, których doświadczyliśmy. Jezus widzi dokładnie każdą przyczynę naszych problemów. I wie, że po prostu na przykład tych ran jest na tyle dużo, że to nie zajmie miesiąca, tylko na przykład pół roku. I jedyny sposób na tak jakby przyspieszenie tego procesu jest po prostu przebywanie jak najwięcej z Nim. Im więcej będziemy z Nim przebywać, im bardziej będziemy pozwalać na to, żeby kierował nas w różne miejsca, dawał nam pewne wersety z Biblii, tłumaczył nam różne rzeczy, tym szybciej ten proces przejdziemy. I bardzo często jest tak, że to, w jaki sposób Jezus chce w nas to przepracować, to nie jest do końca to, co nam się podoba. Na przykład, jeżeli mamy problem z cierpliwością, to On może nas umieszczać bardzo często w sytuacjach, w których tą cierpliwość będziemy musieli wykazać. Bardzo możliwe, że będzie tak, że będziesz stawał zawsze w najdłuższej kolejce do kasy, że będziesz trochę dłużej szukał miejsca do parkowania, że będziesz spotykał ludzi, którzy tą twoją cierpliwość będą testować. I może ci się na przykład wtedy wydawać, że to diabeł cię atakuje, ale bardzo często właśnie to nie jest diabeł. Często ludziom się wydaje, że jeżeli coś nie wychodzi nam w ciągu dnia tak, jakbyśmy chcieli, to znaczy, że diabeł nas atakuje. Ale bardzo często wcale to nie jest diabeł. Bardzo często to Bóg nas wsadza w pewne sytuacje, żeby właśnie kształtować nasz charakter. Bardzo często jest tak, że kiedy naprawdę zaczynamy żyć z Bogiem, to właśnie spotyka nas coraz więcej trudnych sytuacji. I to nie zawsze wynika właśnie z tego, że diabeł chce nas atakować. Bardzo często wynika to z tego, że Jezus zaczyna pracować nad naszym charakterem. I nasz charakter nie zmienia się, kiedy my jesteśmy w sytuacji idealnej, wszystko jest wygodnie i wszystko idzie tak, jakbyśmy chcieli. Wtedy nasz charakter zostaje taki sam albo nawet się pogarsza. Nasz charakter zmienia się, kiedy my jesteśmy w trudnej sytuacji, która wymaga od nas na przykład właśnie tej cierpliwości. My tej cierpliwości nie mamy, ale wiedząc, że Bóg chce, żebyśmy mieli cierpliwość, to musimy To musimy się postarać, żeby tą cierpliwość się wykrzesać. I na samym początku może nam to nie wychodzić, ale kiedy będziemy dłużej w tym procesie, to w końcu to puścimy. W końcu zaczniemy zauważyć, że tej cierpliwości mamy coraz więcej. I nagle po na przykład kilku miesiącach takiej intensywnej pracy, którą właśnie Jezus w nas wykonuje, dając nam różne trudne sytuacje, nagle się okaże, że stanie długo w kolejce w sklepie już nas nie denerwuje. Potrafimy być cierpliwi. Potrafimy wtedy mieć bardzo dużo cierpliwości i na przykład stwierdzamy, że to w tym czasie na przykład się pomodlę, skoro i tak tu stoję. Nagle zachowanie innych ludzi, które kiedyś nas doprowadzało do furii, już tylko lekko nas irytuje i jesteśmy w stanie się jakby zdystansować od tego. Nie triggeruje nas to już tak jak kiedyś. Jeśli jesteśmy świadomi tego, że musimy coś przepracować, to już to jest pierwszy sukces, to już jest bardzo ważna rzecz. I nie wstydźmy się przyjść z tym do Jezusa, dlatego że On i tak widzi wszystkie nasze negatywne rzeczy. Nie ukryjemy ich przed Nim. On widzi w nas rzeczy, których my nawet nie wiemy, że mamy. On dokładnie widzi nasze serce, więc jedyne sensowne tutaj rozwiązanie jest przyjść do Niego i poprosić o pomoc. I kiedy już o nią poprosimy, jeżeli już o nią poprosimy, jeżeli modlimy się o to, żeby mieć w sobie więcej spokoju, żeby być może bardziej odważnym, to spodziewajmy się tego, że Bóg zacznie nas stawiać w takich sytuacjach, które będą wymagały od nas właśnie wzmocnienia tych cech. Jeżeli właśnie modlisz się o odwagę, to może być tak, że Bóg będzie cię stawiał w sytuacjach, w których będziesz musiał tą odwagę z siebie wykrzesać. Jeżeli modlisz się o odwagę, to bez sensu byłoby, żeby Jezus stawiał cię w sytuacjach, gdzie ty już w ogóle nigdy nie będziesz musiała tej odwagi z siebie wyciągnąć. Już nigdy nie będziesz musiał z siebie tej odwagi wyciągnąć. To jest normalne, że nagle może się pojawiać bardzo dużo sytuacji, w których będziesz musiała zacząć być odważna. Zacząć być odważny. I zanim zaczniesz zrzucać wszystko na diabła, wszystkie te rzeczy, które się wokół ciebie dzieją, zastanów się, czy nie modliłeś się o jakąś zmianę twojego charakteru. I czy może właśnie te wszystkie rzeczy, które się dzieją, to nie jest właśnie proces nauki ciebie, a nie koniecznie atak od diabła. I te rzeczy, przez które przeprowadza nas Bóg, mogą być bolesne. To może być naprawdę trudne czasami doświadczenie, ale Bóg nigdy nie robi tego, żeby nas skrzywdzić. To nigdy nie jest po to, żeby nas zniszczyć. To zawsze jest po to, żeby nauczyć nas czegoś nowego, żebyśmy wykształcili w sobie jakąś cechę charakteru, która będzie nam potrzebna później, żebyśmy z roku na rok stawali się coraz bardziej doskonali, coraz bardziej tacy jak Jezus. Oczywiście nie wyjdzie nam to tak doskonale, ale naprawdę możemy bardzo dużo w sobie przetransformować razem z Nim. Naprawdę możemy stawać się lepszymi ludźmi, Tak naprawdę właśnie z dnia na dzień, żyjąc z Jezusem. Tylko musimy mu pozwolić na ten proces. Na przykład w historii Józefa świetnie widzimy właśnie to kształtowanie charakteru. On musiał przejść przez naprawdę wiele trudnych rzeczy, ale musiał to przejść po to, żeby dobrze wykonywać potem to, co dał mu Bóg. I pewnie gdy siedział w więzieniu, to mu się to za bardzo nie podobało. Ale jeśli chciał wypełnić to, co Bóg dla niego przygotował, musiał przez to przejść. I mi osobiście Bóg bardzo często ten proces właśnie takiej zmiany charakteru porównuje do porodu. To potrafi być bardzo trudne i bolesne, ale kiedy już urodzisz, że tak powiem, daną cechę charakteru, kiedy już przepracujesz coś w pełni z Jezusem, to zdajesz sobie sprawę z tego, że było warto. Kobieta, gdy rodzi, smuci się, bo nadeszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecko, już nie pamięta cierpienia z powodu radości, że człowiek przyszedł na świat. I wy teraz się smucicie, ale znowu was zobaczy i wasze serce będzie się radowało, a nikt nie odbierze wam waszej radości. Ten proces czasami, przez który przechodzimy, potrafi być bolesny, ale on jest konieczny do naszej transformacji i ważne jest, żeby się tutaj nie poddawać, żeby postanowić sobie, że obojętnie czego nie przechodzimy, to nie poddam się w relacji z Jezusem. Nie bój się tego procesu. Im bliżej będziesz z Jezusem, im bardziej będziesz się starać, żeby ta relacja była najważniejsza, tym szybciej przejdziesz przez pewne procesy i tym szybszą transformację w sobie zobaczysz. I naprawdę nie wstydź się wszystkich tych rzeczy, które masz w sobie do przepracowania. Każdy z nas ma ich masę, każdy z nas pracuje teraz z Bogiem. Każdy z nas pracuje teraz z Jezusem. Nie ma takiej osoby na świecie, która żyłaby blisko Niego, a nie miałaby czegoś do przepracowania. Więc naprawdę nie ma się czego wstydzić. Najważniejsze to mieć świadomość, że mamy pewne rzeczy do przepracowania i chcieć je razem z Nim zmieniać. On nas stworzył i dokładnie wie, jakie zabiegi wykonać, żebyśmy coraz bardziej wzrastali. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw like, subskrypcję, komentarz. Dziękuję każdej osobie, która to robi. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem i do zobaczenia.